Kochani, dzień dobry, witamy Was serdecznie w kolejnym i ostatnim vlogu przed vlogmasem.
Hello!
Mieliśmy dzisiaj nie nagrywać, w ogóle miało nie pojawić się już żadnego filmu przed vlogmasem, ale stwierdziliśmy, że jest dzisiaj taka świąteczna aura i mamy troszkę rzeczy do kupienia. Jedziemy w sobotę w Week Friday, czy jak się to tam, Black Week, jakieś cuda wianki. My z tego nie lubimy korzystać, jakoś to za nami nie przemawia, do nas to nie przemawia. Jedziemy teraz do Arkadii zrobić drobne zakupy. Musimy kupić świąteczną herbatkę, musimy kupić kocyk świąteczny dla Parysa, musimy kupić spray do przemalowania naszych dekoracji świątecznych. Jest aura typowo świąteczna, typowo vlogmasowa. Bardzo się cieszymy, że dzisiaj
Także niby miał być to film nie ostatni film przed vlogmasem, a jednak będzie miał troszkę zalążku vlogmasowego.
tak, będzie bardzo vlogmasowy i bardzo świąteczny, no ale już taki mamy czas, taki mamy klimat, także kochani, musicie nam wybaczyć. Ja myślałem, że... Czy my na pewno tutaj?
Tak.
Czy my na pewno tutaj? Proszę zwolnić, ponieważ nasze życie z Paryskiem i twoje jest na wagę złota. Także kochani, co chciałem powiedzieć, to to, że przed tym jednym z najważniejszych vlogów na naszym kanale pojawi się właśnie ten film. Musicie być koniecznie z nami 1 grudnia tutaj na kanale, ponieważ wydarzy się rzecz magiczna, wydarzy się wydarzenie bardzo, ale to bardzo dla nas ważne, także jeżeli ktoś nie planował być na vlogmasie, nie lubi vlogmasu, nie interesuje nas to, kochani, bądźcie po prostu tutaj z nami.
Jaki szantaż emocjonalny.
Szantaż emocjonalny musi być, nauczyłem się i mam po prostu opanowane w jednym paluszku to. Już Przemysława sobie owinąłem tutaj tak, że zobaczcie, on po prostu nie wie, o co chodzi, a już się cieszy.
Sunny day, but it's cold outside.
<laughs>
It tingles in my heart. Breathing air that clears my mind. I'm all for a good start. I hear those jingle bells, people singing about love. It feels like I'm a kid, like I'm forever young. And that's why I wanna sing about the Christmas on its way. A reason to hang around and celebrate this day. Everyone's smiling and it's snowing. It's the time of year again.
Jesteśmy zdziwieni, bo jest godzina 11:30, a parking w Arkadii relatywnie pusty.
Czasami w tygodniu jest więcej osób, aniżeli teraz. Od razu wjechaliśmy i mieliśmy miejsce no, w tym miejscu, w którym chcieliśmy zaparkować.
Happy you're here, my winter wonderland.
Tak jak przed chwilą mówiłem, szukamy koca, jesteśmy właśnie w Duce i znaleźliśmy właśnie coś takiego. Jeszcze na razie nie będziemy go kupowali, ponieważ zobaczymy, co jest w innych sklepach. Naprawdę bardzo ładnie się prezentują i są bardzo takie milutkie w dotyku. Także zaraz zobaczymy, co tutaj jeszcze więcej mamy. Naprawdę bardzo dużo ozdób jest i wszystko jest przecenione minus 30%. Chodźmy najpierw po koc, a potem przyjdziemy tutaj po herbatę.
Tylko chciałem pokazać, że to jest nasz ulubiony sklep z herbatkami. Zawsze mają tutaj piękną taką wystawę. No i mamy...
I zawsze tutaj jest kolejka w okresie świątecznym, to już w ogóle nie da się tutaj wejść. Mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć osób.
Ale ostatnim razem, w zeszłym roku jak tutaj byliśmy, to staliśmy na zewnątrz, żeby wejść do sklepu.
Tak, no ale no jeszcze nie jest no taki turbo okres świąteczny, więc choć w sumie możemy wejść już teraz.
I'm making small talk with people that pass me by. I share a laugh, it gives me joy that everyone's having a good, good time. I hear those jingle bells, people singing about love. It feels like I'm a kid, like I'm forever young. And that's why I wanna sing about the Christmas on its way. A reason to hang around and sing.
Udało się całkiem sprawnie, szybko i bezboleśnie kupić herbatki. Zawsze bierzemy pierwszą gwiazdkę. Ona jest chyba najpyszniejsza z tych wszystkich. I wzięliśmy jeszcze na spróbowanie grudniową noc.
Ale mamy chyba grudniową noc, to jest ta zielona w domu, co mamy?
Nie, nie, nie. Tamta to jest choinkowa słodycz. Pierwsza gwiazdka to jest ta, którą zawsze, zawsze pijemy. Zieloną piję ja. No i teraz wzięliśmy jeszcze jedną na spróbowanie.
To jest ta herbatka, którą zawsze robimy na przebitkach. Każdy pyta, gdzie ją kupujemy i skąd mamy ją cały rok. My po prostu zawsze zaopatrzamy się w nią no, w dużych ilościach, żeby na cały rok nam wystarczyła, bo później on jest tylko 2 albo 3 miesiące w roku w sklepie, także jeżeli ktoś chce, no to naprawdę bardzo polecamy.
O, chyba dzidzia nasza zmęczona. Zobaczcie, jaki on jest grzeczny. Siedzi sobie tutaj pięknie.
To są jego pierwsze świąteczne zakupy, tak? Pierwsze świąteczne zakupy są naszej Dzidzi. Jakąś niespodziankę dzisiaj na pewno mu musimy, Przemysław, sprawić za to, że on jest takim cudownym psiakiem i naprawdę bardzo ładnie się zachowuje. Mamy oczywiście tutaj dla niego wodę. On uwielbia w tej torebce być, także no, myślę, że dzień zapowiada się naprawdę dobrze. Głównym celem dla nas dzisiejszego tutaj wypadu było Home and You. Chcieliśmy zobaczyć tam koce i poprzenosili wszystkie sklepy tak, że nie możemy się tutaj odnaleźć. Będziemy szukali zaraz na jakiejś takiej tablicy ogłoszeniowej, gdzie te sklepy zostały przeniesione. Nigdy nie byłem w ogóle w sklepie Homla. Przemysław, może wejdziemy tutaj pierwszy raz. Zobaczymy, jakie ozdoby świąteczne tutaj mają.
Przeglądamy właśnie jeszcze poszewki na poduszki właśnie w Homely. One są tutaj naprawdę całkiem ładne, jest dosyć duży wybór, ale niestety chyba do naszych wnętrz i do naszego planu, jaki sobie w tym roku wymyśliliśmy, nie no, coś takiego to absolutnie. Zobacz tych, o, a to.
To jakiś taki workowa, ładna.
Ta jest bardzo ładna, aczkolwiek troszeczkę workowa. Pokażesz mi tych dziadków do orzechów? No nie, no nie. Przemysław, powiem Ci, że jak na sobotę i na Black Week jest naprawdę bardzo mało osób tutaj.
Albo ludzie przenieśli się do internetu na wszelkie zakupy, albo naprawdę nie wiem, co się stało.
Myśleliśmy, że będzie tłum, że nie będzie gdzie się ruszyć, a tutaj naprawdę jest, nawet w restauracjach jest sporo miejsca. Otworzyli tutaj jakąś taką restaurację.
Instagramową, podobno jest cała różowa, więc może jak ją namierzymy i nie będzie jakichś tłumów, to sobie usiądziemy na herbatę.
Nie, no ja właśnie ją widziałem i tam nie było tłumów, nie.
Nie? A, to czemu nic nie mówiłeś?
This day, everyone's smiling and it's snowing. It's the time of year again. I'm happy you're here, my winter wonderland. No, it's the time of year, winter wonderland.
Takie karmienie w miejscu publicznym, no Przemysław, byś się wstydził.
No, proszę bardzo.
Idziemy teraz namierzyć w końcu to Home and You, żebyśmy mogli wziąć te koce. Później idziemy do Leroy.
Tak, i ja już chcę stąd wyjść, już jestem zmęczony. Mimo tego, że nie ma ludzi, to jakoś tę galerię odzwyczaiłem się chyba.
No my bardzo nie lubimy, prawda? My nie lubimy po galeriach chodzić, no ale czasami trzeba.
Przeszliśmy wzdłuż i wszerz całą galerię i nie znaleźliśmy tego, czego szukaliśmy, więc ostatnia stacja, czyli Leroy Merlin. Chcemy kupić spray do malowania ozdób. Wkręciłem Patrycjuszka, że to on będzie je malował, ja to będę dzisiaj nagrywać. On nienawidzi takich prac manualnych, nigdy mu to nie wychodzi. Zawsze wszystko upierdzieli dookoła, więc trzymam go troszkę w takiej, wiecie, niepewności, że to on będzie sprayować te wszystkie ozdoby. Oczywiście zrobię to ja. Ja uwielbiam takie prace, zawsze mi to sprawia dużo fanu, dużo przyjemności. Nie wiem, czemu Patryk tego nie lubi, ale no cóż, powkręcamy go jeszcze troszkę. Zaraz poszukam chłopaków, bo czegoś tutaj szukają, także zapraszam. Zgubiłeś się?
Nie, szukamy teraz działu spreje do malowania. Szukamy też kogoś z obsługi, żeby nam podpowiedział. Tutaj mamy farby do akrylowe, jedna warstwa. Tutaj mamy farby do ścian.
Udało nam się znaleźć dwie farby w kolorze złotym i teraz mamy tutaj fight, czy matową.
Tak, zastanawiam się, czy w ogóle jak popryskamy te dekoracje właśnie taką farbą, czy nie posypać tego jeszcze takim złotym brokatem. Zobacz, bardzo ładnie to wygląda, tylko nie wiem, czy odcień tego nie jest za żółty.
O, ładnie. Ale wiesz co, jak nie zrobimy tego za dużo, tylko zastanawiam się teraz, czy wybrać
Można spróbować. Matową, bez dwóch zdań.
matowa, czy...
Matową, Przemysław. I tylko, że ona jest ostatnia i nie wiem, czy nam wystarczy.
A nie lepiej w połysku? Tamten jest w połysku teraz.
Nie. Tamten jest w połysku i wygląda bardzo nieelegancko. Jak zrobimy w macie i delikatnie obsypiemy tym złotym brokatem, będzie super.
My winter wonderland is the time of year. My winter wonderland, my winter wonderland. I wanna sing about the Christmas on its way.
Wyjeżdżamy z Arkadii i jesteśmy troszeczkę i zaskoczeni, i zniesmaczeni. Naprawdę jakaś taka energia opustoszała w tej galerii handlowej jest.
Tym bardziej, że kiedyś ją naprawdę lubiliśmy przyjeżdżać do Arkadii.
Sklepy są. Sklepy pozamykane, nie ma w ogóle co wybrać, dekoracji świątecznych, tak jak widzieliście, brak. My bardzo lubiliśmy Arkadię, mieszkaliśmy tutaj zarówno w jednym wynajmowanym mieszkaniu, jak i w drugim. Kiedyś pamiętam taką sytuację, jak na wyprzedaży gdzieś znaleźliśmy w Leroy chyba choinkę i Przemysław do mnie zadzwonił, bo ty na spacer chyba się tutaj wybrałeś.
Tak, ja wyszedłem właśnie na spacer, to było już po świętach i były wyprzedaże choinek. I wszedłem do Leroy i patrzę, że... Kurczę, uwaga. Wszedłem, patrzę, że jest ta choinka i dzwonię do Patryka, żeby brał samochód i przyjeżdżał koniecznie jak najszybciej, bo stoję przy tej choince, jest ostatnia sztuka.
Tak, a ja byłem jeszcze wtedy chory i mówię, Boże, tak mi się nie chce szykować, tak mi się nie chce ogarniać, ale założyłem na siebie dres, wyjechałem i kupiliśmy tę choinkę. Ona w dalszym ciągu u naszej cioci i wujka chyba teraz stoi, była naprawdę piękna, delikatnie śnieżona, z szyszkami, o Jezu!
Tak.
Jeszcze wtedy nie znaliśmy Erbisa, nie znaliśmy tych cudownych choinek, ale na tamten moment naprawdę pięknie się prezentowała i w ogóle z tą Arkadią, z tymi okolicami mamy bardzo fajne wspomnienia, ale teraz jest to galeria widmo. Nie ma tutaj życia, nie ma tutaj dekoracji, nie ma tutaj sklepu, do którego pojechaliśmy, były dwa Home and You chyba kiedyś tutaj. Więc no troszeczkę tacy zrezygnowani wracamy. Co prawda kilka rzeczy, które mieliśmy sobie kupić, kupiliśmy, ale najważniejszego, czyli koca świątecznego dla Paryska, ani widu, ani słychu.
Przypomniała mi się teraz jeszcze jedna historia, oprócz właśnie tego, jak stałem jak wtedy, jak taki debil przy tej choince, nie pozwalałem nikomu do niej w ogóle dojść, aby żeby nawet na nią patrzył, to jeszcze jak mieliśmy pierwszy nasz taki wspólny samochód, Renault Twingo, i przyjechaliśmy tutaj po zestaw mebli ogrodowych, bo gdzieś tam też dorwaliśmy na jakiejś wyprzedaży. No i poszliśmy już do Leroy po odbiór, no i mówimy, że przyjechaliśmy takim Renault Twingo, on się pyta, jaki to jest samochód? Ja mówię, no taki troszkę większy niż Fiat 500. To mówi, nie no panowie, gdzie? No w życiu tego nie zapakujecie do tego malutkiego samochodu. Mówimy, no dobrze, zobaczymy, w takim razie najwyżej przyjedziemy na dwa razy.
No i stanęliśmy, ten pan wyjechał z tym całym zestawem tych mebli ogrodowych, my poskładaliśmy siedzenie i zapakowaliśmy po prostu tak origami do tego samochodu.
Ale naprawdę wszystko się zmieściło. Ten pan, który nam to wydawał, był w szoku. Powiedział, że mamy taką umiejętność. No dobrze, nie mamy. <laughs> Przemysław ma taką umiejętność pakowania do samochodu. Ty zawsze wszystko przy każdych przeprowadzkach. Zawsze mieliśmy ekipy przeprowadzkowe, ale na przykład ubrania czy jakieś takie bardziej wartościowe rzeczy przewoziliśmy sami i Przemysław tak to wszystko upychał, że za jednym albo za dwoma razami udawało nam się to przewieźć, a tak byśmy to wozili na, nie wiem, 5, 8, 10 razy i tak właśnie było w przypadku tego zestawu mebli, także pan z tego sklepu był pod wrażeniem.
Wróciliśmy do domu, więc jak jesteśmy w domu, to oczywiście nie obędzie się od zupy pomidorowej. Zobaczcie, tutaj mamy całe wielkie pudełko własnoręcznie robionego przez babcię Patryka makaronu. Ja go tak uwielbiam, że mogę jeść samego, po prostu ugotowany lekko z solą, przepyszny.
Dzisiaj na śniadanie nawet sobie zrobiłeś, wyciągnąłeś z lodówki i zjadłeś sam makaron.
Tak. Dokładnie, więc jest przepyszny. Tutaj zobaczcie, mamy nowości, nad którymi pracujemy. Przyszły do nas 4 próbki nowych zapachów, dyfuzorów do wnętrz. Oczywiście otrzymaliśmy tutaj takie małe patyczki, ale my wolimy jednak te nasze, te takie grube, mięsiste, które oddają cały ten zapach i aromat.
Tak, i to jest w ogóle kwintesencja naszych dyfuzorów. Te patyczki są niesamowite, są wyjątkowe. Kto ma te wyjątkowe dyfuzory, wie, jak te patyczki nasiąkają i jak pięknie oddają zapach we wnętrzu. Także nawet do testów takich patyczków, które są wszędzie ogólnodostępne, nie używamy, ponieważ chcemy zobaczyć, jak ten produkt będzie w waszych domach funkcjonował, jak będzie się sprawdzał. Także robimy sobie teraz jedzonko, zaraz będziemy też ogarniali i sprzątali jesienne dekoracje, także powoli jesienny klimat żegnamy, a witamy piękną zimę. Zobaczcie, kochani, jaki mamy widok, aż palma nam jedna padła, ale jest bardzo pięknie, jest bardzo biało i robi się powoli świątecznie.
Właśnie mieliśmy zamiar kończyć tego vloga, ale dostaliśmy bardzo ważny, pilny telefon z BBC od mamy Patryka, od Agnieszki, że w Pepco są świąteczne koce, a że mamy Pepco tutaj zaraz obok, zdecydowaliśmy, że przejdziemy się i
Ja nigdy w Pepco nie byłem i stwierdziłem, że to będzie, Boże, jak wieje, stańmy na chwilę tutaj. Stwierdziłem, że to będzie idealny moment, idealny czas, żeby do sklepu tego się wybrać. I słuchajcie, mamy stresujący dla nas bardzo moment, ponieważ tak naprawdę pierwszy raz zostawiliśmy Parysa samego w domu. Uczymy jego tak naprawdę, żeby Zostawał sam, żeby nie było tego lęku separacyjnego, czy jak się to tam nazywa.
Tak.
Mamy tutaj kamerę, podglądamy go, co robi. Daliśmy mu taką smakową piłkę, w której są ukryte jego smakołyki.
Tak, puściliśmy mu też nasze vlogi, aby czuł taką, wiecie, naszą bliskość, mógł sobie nas pooglądać, tym bardziej, że lubi oglądać nasze vlogi. Więc idziemy teraz szybko do tego Pepco, zobaczymy te koce i wracamy do naszego...
Ale bardzo się stresujemy, kto ma pieska, naprawdę wie, no, że to jest taki dosyć trudny moment, ale to jest dla naszego dobra, dla jego dobra, żebyśmy mogli funkcjonować normalnie. Pięknie się bawi, także idziemy do Pepco i zobaczymy, co tam ciekawego jest. Cześć! Dzień dobry! Chodź! Gdzie ty byłeś? Gdzie ty byłeś, jak ciebie nie było?
Gdzie my byliśmy? No cześć, ojejku.
Pierwsze samotne chwile, tak, Paryska? Nasza dzidziu kochana.
Ojejku.
Zobacz, co my dla ciebie mamy. Świąteczną zabawkę. Taki grzeczny. Tylko metkę trzeba oddać, halo. <laughs> Co to jest? Taki grzeczny piesek siedział sam, w nagrodę dostał pieska świątecznego, tak? Słuchajcie, jakie w Pepco są bardzo ładne rzeczy i dla piesków, i w ogóle do domu. Taka grzeczna psina, nawet się jeszcze nie zdążyłem rozebrać. Chodź, zdejmiemy metkę, żeby piesek mógł się bawić. Wszystko, co świąteczne, wszystko, co takie piękne dla naszego kochanego Paryska, tak? No i wszyscy doczekali się holu zakupowego z Pepco. Jeszcze nigdy nie kupowaliśmy tam nic. Ja w ogóle byłem dzisiaj pierwszy raz, ale naprawdę jestem zachwycony. Zobaczcie, jakie fajne, świąteczne takie oznaczniki, nazwijmy to, na kieliszki kupiliśmy.
Zawsze jest ten problem, że jak się jest w towarzystwie, to te drinki, koktajle migrują i zawsze każdy szuka swoich szklanek.
Dokładnie. Mama do nas zadzwoniła, że właśnie te koce bardzo ładnie wyglądają. Tutaj troszeczkę kolor nam przekłamuje, ale jest taki mięciutki, jest taki przyjemny.
Ale bardzo mięciutki.
Wzięliśmy na początek takie dwa. Jeden taki koc kosztował 30 chyba złotych, z tego co pamiętam.
30, no.
Wzięliśmy też już takie welurowe, bardzo ładne torebki na prezenty. Wzięliśmy ich kilka sztuk i tak na próbę. Ona nie za ładnie pachnie, w sensie nie sądzę, żeby była jakaś bardzo dobra, ale bardzo ładnie wygląda taka świeca na trzy knoty. Stwierdziliśmy, że zaryzykujemy pierwszy raz, skoro byliśmy w Pepco, trzeba spróbować. Całkiem ładnie ona wygląda i taka świeca kosztowała 20 złotych.
Powoli zabieramy się za ogarnianie tego bałaganu, który zrobiliśmy W ciągu dnia dzisiejszego, ja nie wiem, jak to się stało.
My ostatnio mamy tutaj taki Saigon i taki Armagedon, że to się w głowie nie mieści, ale ogarniemy to, dojdziemy do wprawy, nauczymy się wszystkiego razem z Parysem, żeby tutaj było tak, jak zawsze lubiliśmy.
Także powoli będziemy się z wami żegnać. Dziękujemy wam za taki niecodzienny dla nas vlog. Dawno nie nagrywaliśmy też właśnie filmów w takim wydaniu, więc...
Tak, takiego całodniowego, gdzieś na mieście, w sklepach. Dajcie koniecznie znać, czy taki film się Wam spodobał.
I czy tęskniliście za takimi vlogami, bo Patryk to ma zawsze taki problem, że ciężko ci jest się przełamać.
Ciężko mi się przełamać, ale myślę, że dzisiaj odczarowaliśmy takie wyjściowe nagrywanie. Bardzo się z tego powodu cieszę. My, kochani, zapraszamy Was raz jeszcze na nasz vlogmas, który od 1 grudnia rusza. W pierwszym vlogmasie poczynimy coś dla nas bardzo ważnego.
Spełniamy jedno z takich naszych kolejnych marzeń.
Ten rok jest niesamowity, a zakończy się z takim przytupem, że no my jesteśmy pod ogromnym wrażeniem i nie możemy się doczekać, aby Wam o tym wszystkim opowiedzieć. Dziękujemy Wam za dzisiaj, zapraszamy Was do zasubskrybowania naszego kanału. Zostawcie komentarz, łapkę w górę, co tylko chcecie, będzie nam niesamowicie miło.
I koniecznie zapraszamy Was na naszą stronę www.patarrow.pl. Powoli zbliża się grudzień, powoli zbliża się czas świątecznych przygotowań, prezentów, paczek.
Najlepsze prezenty tylko u nas, także jeżeli chcecie sprawić bliskiej osobie perfumy, dyfuzory zapachowe do wnętrz, to jest idealny prezent nawet dla kogoś, kogo tak dobrze nie znamy. Na naszej stronie czekają na Was cudowności. Żegnamy się z Wami i widzimy się już 1 grudnia. Do zobaczenia, kochani.
Pa!
Pa!